Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na sam początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. To jest jedno kliknięcie, pomagasz tutaj wszystko rozwijać, także dziękuję serdecznie. Lecimy z kuponami na dzisiaj. Miało nie być filmu, bo jest naprawdę słaba oferta, ale chłopacy się postarali, mamy kupony na dzisiaj i jeżeli ktoś by chciał, to sobie skipować. Ja powiem o promocji, powiem o konkursie, bo to co zawsze na każdym filmie jest i na tym. Słuchajcie, oczywiście lecimy z kolejnym materiałem tworzonym przez współpracę z Betclickiem. Oczywiście przypominam, że zakłady bukmacherskie legalne są od 18 roku życia. No i teraz powiem o promocji dla nowych graczy. Jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, to jest właśnie legalny w Polsce bukmacher, a założy konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyje kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, no to można stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Obojętnie jakie kursy, jakie typy, jakie dyscypliny, nieważne. Jeżeli wejdzie, moje gratulacje, kasa jest twoja, możesz to sobie wypłacić na konto bankowe. Jeżeli nie wejdzie, a zagrasz za te 57 zł, no to 5 dych do ciebie wraca, 7 zł jest ucinane, bo to jest podatek, trzeba o tym pamiętać, ale te 5 dych jest twoje, nie musisz grać dalej, nie musisz obracać, tak samo w przypadku wygranej, wszystko jest twoje, możesz wypłacić na konto bankowe swoją kasę. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można sobie ewentualnie stworzyć pierwszy kupon. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku, ponad 95 tysięcy ludzi, 95 tysięcy typerów i codziennie dużo się tam dzieje, link jest w opisie pod tym filmem. Wskakujcie też na Instagrama, bo znajdziecie tam dodatkowe kupony, których na YouTubie nie znajdziecie. Po prostu tam mamy instagramowych typerów, którzy swoje kupony podrzucacie, choćby Filipa, który ładnie trafia dubelki, które teraz widzicie. Link jest w opisie pod tym filmem, też zapraszam, wskakujcie. No i lecimy z konkursem, jak zawsze jest 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sampdorią a Torino. Dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz tak, mamy 3 kupony za stówkę. Oferta jest słaba, co tu dużo gadać. Mamy 3 kupony za stówkę, żeby było ciekawiej, żeby to był ciekawszy dzień. Grubo granych kuponów dzisiaj nie ma, więc lecimy z kuponem Macieja. Mamy tutaj dubla, both team to score w meczu Chelsea i Evertonu i do tego powyżej 1,5 gola w meczu no, Pucharu Włoch, Sampdoria Torino. No ale tutaj bardziej skupmy się na tym both team to score, bo to jest 2,28 na both team to score, gdzie Chelsea ostatnio traci dużo goli jak na Chelsea. Everton, myślę, jest w stanie postraszyć, jest w stanie ukuć tą Chelsea i 2,28 na pewno trochę value tutaj łapie Maciej, więc moim zdaniem przynajmniej to dobrze wygląda. Dalej mamy kupon od Dariusza i to jest tak, powyżej 2,5 goli w meczu Spezii i Lecce, to też jest Puchar Włoch i do tego poniżej 4,5 goli w meczu Liverpoolu i Newcastle. No nie wiem, czy Liverpool nie złupie tego Newcastle jakoś mocno, bo zakładam, że goście tutaj gola nie strzelą i teraz pytanie, czy Liverpool będzie tutaj zabijał się o bardzo dobry wynik bramkowy, czy tam 2-3-0 i się uspokoją. No zobaczymy jak się mecz ułoży. To jest propozycja od Dariusza na 208 zł i mamy jeszcze singla. Singla Z meczu Leicester i Tottenham powyżej 3,5 goli. Totki ostatnio miały przerwę spowodowane, no wszyscy wiemy czym, nie będę tego na głos mówił, no i tutaj może być overowo. Leicester ostatnio bardzo overowy, więc to jest, myślę, fajny, fajny singiel po fajnym kursie na 250 zł z tej stówki. No i to są te trzy kupony na dzisiaj, tak jak mówiłem, wiele tego nie ma, ale jeżeli coś Wam się podoba, można sobie tutaj pokleić, pokminić. Na pewno dzień będzie ciekawszy. Ja też na sam koniec chciałbym przypomnieć, że to są propozycje innych graczy, typerów takich jak Wy. I to wszystko może się zesrać. Tych 5 typów może okazać się czerwonych. Jeżeli coś sobie skopiujecie, to nie miejcie pretensji, bo po prostu tutaj chłopacy traktują to jako zabawę i chciałbym, żeby wszyscy to tak traktowali, bo po prostu trzeba to tak traktować. To nie może stanowić o naszym życiu, to ma być dodatek do naszego życia i przypominam jeszcze raz, legalne to jest od 18 roku życia, żeby tutaj była jasność. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się niebawem. Dobrego dzionka, trzymajcie się, nara!